Piernik i lukier, dwa wymiary artystycznego świata pani Beaty Prusak, która od piętnastu lat wytwarza prawdziwe arcydzieła sztuki cukierniczej. Odwiedziliśmy tę niezwykle utalentowaną artystkę w jej pracowni w Piastowie. Pierniczki do zadań specjalnych to nazwa tego niezwykłego miejsca. Jak się przekonamy, tak jest w istocie. Przyjrzymy się produkcji specjalnych medali, które będą nagrodami w dwóch wydarzeniach sportowych. Przekraczamy więc próg pracowni pani Beaty, wchodząc do jej królestwa, pierników i lukru.
Podczas pracy bardzo lubię słuchać walcy. W rytmie walca bardzo dobrze się piecze, bardzo dobrze się lukruje. Fajna jest koordynacja ruchowa. Lubię też słuchać polonezów, ogólnie muzyki klasycznej i w zależności od nastroju. Czasami nad jednym ciasteczkiem spędzam kilka godzin. Takie większe ciasteczko potrafię dekorować kilka godzin. Czasami jest to kilka minut, kilka, kilkanaście. A czasami zamykam się w minucie, także wszystko zależy od, od tego, co mam zrobić, od projektu, od, od wielu czynników. Te na przykład szacuję, że będę samą dekorację będę robiła a, około pięciu, sześciu minut. pięć sześć minut, plus później e, będzie wykończenie, bo trzeba będzie zrobić dziurki, będzie trzeba przewlec tasiemki e, i będzie trzeba e, zapakować ładnie, także około dwudziestu minut na taki medal e, już z nalepionym, e, z nalepioną logówką będzie trzeba poświęcić.
A jaki rodzaj pierników pani najbardziej lubi robić?
Nie mam ulubionego rodzaju. Nie mam ulubionego rodzaju. Wydaje mi się, że to po prostu jest piernik. Ja kocham pierniki.
Czyli takim ulubionym pani wyrobem cukierniczym są pierniki, tak?
Zgadza się. Aczkolwiek mam też inne, inne jakieś, na przykład bardzo lubię tiramisu, bezy lubię. Beza to dla mnie jest odmiana lukru królewskiego, tylko to jest taki lukier, tylko mocniej ubity i troszeczkę inne proporcje cukru są, ale to jest właśnie taki lukier ubity i wysuszony w wyższej temperaturze.
Piernik i lukier królewski dają niesamowite i nieograniczone możliwości w wyrazie twórczym, artystycznym. Można nimi wyrazić wszystko, można rozwijać projekty w nieskończoność. To jest bombka, którą wykonałam metodą witrażową. Ja właśnie takie witraże robiłam, tego typu. Choinka, aniołka gdzieś tam powinnam mieć. Bardzo wtedy się zakochałam w tym i, i jak robiłam, jak robiłam te witraże, to sobie zapragnęłam robić takie ciastka. Udało mi się dwa lata temu zrobić dokładnie takie ciastka i taka byłam z nich dumna. Po trzynastu latach y, robienia pier-, y, pierników dopiero teraz udało mi się lukrem to zrobić, także y, to było bardzo <laughs> wymagające. A tutaj mam y, z tego okresu też jakieś takie właśnie przyczepki do prezentów na Boże Narodzenie. Tak sobie na pamiątkę zostawiłam. Także od tego się zaczęło. Pomysły po prostu rodzą się w głowie. E, inspiracje z, i z muzyki, i z otoczenia, e, od ludzi, e, z jakiegoś obrazka, jakieś zdjęcie, e, cokolwiek. Wszystko, wszystko potrafię przekuć w inspirację. Te pierniczki przygotowałam na konkurs do Birmingham w Anglii. E, e, tematem przewodnim, jak widać, jest haft, także nie odbiega. Ja kocham róże. Lubię haftować lukrem, natomiast jest to tak czasochłonne, że właściwie tylko tak dla medytacji sobie robię lub też na jakieś wyjątkowe zamówienie. W piernikach, w dekorowaniu można znaleźć y, wszystkie jakby te dziedziny, które się kocha i można sobie, lukier królewski jest bardzo takim twórczym, bardzo fajnym materiałem do wyrażania różnych rzeczy i do prezentowania swoich myśli.
Czy już jako dziecko Pani próbowała Coś takiego tworzyć, takie pierniki, coś?
Pierniki nie, ale jak, jak byłam starsza, to jakieś ciasteczka próbowałam dekorować.
I jak wychodziły na początku?
No na początku nieciekawie, bo nie wiedziałam, jak zrobić lukier, nie miałam o tym pojęcia, także... Ale zadowolona byłam z efektu. Gościom smakowało, także
Rodzicom też się podobało?
rodzicom też się podobało, tak. Lukier królewski jest to cukier puder utarty, niewymieszany, utarty z, z białkiem i z odrobiną soku z cytryny. Lukier za mocno utarty, czyli ubity, to jest beza. W mojej pracy artystycznej mam wiele projektów, wiele zamówień. Tak się akurat złożyło, że przy okazji tych medali miałam zamówienie na, na medale z okazji pierwszego biegu Świętego Jakuba w Gietrzwałdzie będzie ten bieg się odbywał. Już wymyśliłam projekt. Będzie to taki kwadracik jak ten. Tutaj będzie przedzielony taką falistą linią. Na dole będzie brzeg piaskowy, na górze będzie fala bijąca o ten brzeg, spieniona i tutaj na piasku będzie muszla Świętego Jakuba, jako że jest bieg Świętego Jakuba. Te muszelki przygotowałam takie właśnie. Ona będzie jakby głównym elementem tego medalu. E, także tak ona wygląda. Trochę był problem ze zrobieniem tego krzyża, ale dałam radę. Do tego celu wykorzystam właśnie ten kolor. On mi się idealnie sprawdził właśnie i w jednym projekcie, i w drugim projekcie też może być użyty jako morski, morska woda.
Czasami klient życzy sobie jakąś kolorystykę, czasami zależy to od mojego nastroju aktualnego. Ja się dobrze czuję w takich żywych, ale nie krzykliwych kolorach. Lubię też pastele, więc w takiej kolorystyce staram się robić. No i tak jak mówiłam, jest to zależne od nastroju, od wizji, od charakterystyki okazji, na którą przygotowuję pierniczki, bo każda uroczystość ma, nie do każdej uroczystości pasuje jakiś kolor, aczkolwiek można dopasować. Także tę kolorystykę tak intuicyjnie dobieram. Aby nadać taką formę pierniczkom, należy zrobić jeszcze jeden krok, to znaczy wylukrować, e, wylukrować tutaj e, wokół nałożonych konturów. Robimy to lukrem rzadkim. Jak pamiętacie, tamten był gęsty właśnie do konturów, a tu wylewamy takim rzadkim lukrem. Robimy to w ten sposób. Jak mówiłam, w pracy z lukrem bardzo ważna jest gęstość. Jak mamy odpowiednio dobraną gęstość, jest odpowiednia konsystencja, to możemy robić rozmaite dekoracje. Ten proces trochę długo trwa, ale niestety jest konieczny. Każda sztuka wymaga swojego czasu. Wkładamy następnie do suszarki. W czterdziestu stopniach schnie, schnie to sobie około pięciu godzin i po wyschnięciu zostawiamy na dwanaście godzin. Wtedy ta e, wilgotność się rozchodzi równiutko. Zawiązuję końcówkę równo, żeby nie było żadnych skręceń tasiemki.
Następnie biorę folię. Pod spód podkładam ręcznik papierowy lub coś miękkiego, żeby nie obtłuc lukru. Przytrzymuję sobie palcem. Robię zakładkę, która nam zabezpieczy, żeby się lukier nie obtłukł w kartoniku zbiorczym. Zawijam. Robię taką kokardkę. I tak wygląda medal. Później uczestnicy pociągają za tą tasiemkę, mogą sobie powiesić na e, szyję, e, a pierniczek jest zabezpieczony i, i higieniczny. Pakujemy pierniczki. W to pudełeczko wchodzą mi cztery warstwy po dziesięć sztuk, czyli czterdzieści sztuk. Zamykamy. One się nie przesuwają, nie podskakują, także są bezpieczne i mogą iść do klienta.
Pani Beata Prusak często uczestniczy w konkursach i zawodach cukierniczych, prezentując swoje dzieła. Została nagradzana medalami podczas wielu prestiżowych wydarzeń branżowych, krajowych i zagranicznych. Jest cenioną autorką, publikuje w pismach branżowych, dzieląc się swoją bogatą wiedzą i doświadczeniem. Prowadzi warsztaty i kształci uczniów. Wśród nich jest także rodzona siostra, która prowadzi od niedawna swoją pracownię w Anglii i też zdobyła już znaczące wyróżnienia.